Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zapraszam na kolejne wydarzenie z naszego cyklu edukacji dla osób, które już mają olejki i są z nami w naszej społeczności. Ja chciałam przedstawić, co tydzień mamy jakiś temat ciekawy, a dzisiaj ja chciałam Wam powiedzieć, w jaki sposób używam olejków na co dzień, czyli taki dzień z doTerra. Dodałam tutaj też kilka rzeczy, które mam nadzieję będą inspirujące, nowe, ciekawe, bo tak sobie ostatnio pomyślałam, że tak sięgamy po te olejki bardzo, bardzo w momencie, kiedy mamy jakieś dolegliwości, ale tak naprawdę one mogą nam towarzyszyć super na co dzień i są w tym bardzo wdzięcznymi, są bardzo wdzięcznymi towarzyszami naszego dnia. Podzieliłam ten dzień na poranek, tak chronologicznie powiedziałabym, poranek, gdzie mamy self-care, potem popołudniowe wsparcie i wieczorne rytuały. Więc startuję. O. Dobra, dzięki, nie mogę przesunąć slajdu, ale może mi się tylko tak wydaje. Eee, Champs-Élysées. Dobrze, mamy to. Eee, więc tak, zaczynam dzień, pomimo tego, że nie używam słowa, staram się nie używać słowa zawsze, zaczynam dzień zawsze od ciepłej wody z cytryną. I tutaj najczęściej daję cytrynę, ale dodaję też olejki. Takim olejkiem, który najczęściej kupuję, jest moim ukochanym olejkiem, to lawenda, <laughs> ale takim olejkiem jest też cytryna. I tę cytrynę po prostu dodaję codziennie do wody i tak zaczynam dzień, żeby po prostu pobudzić mój układ, pobudzić metabolizm, usuwać złogi i toksyny z organizmu, więc najczęściej jest to cytrynka. Jeżeli wolicie jeszcze więcej limonenu, czyli tego składniku, który ma takie właściwości rozpuszczające tłuszcz, ma grapefruit, przepyszna jest limonka, więc tutaj można sobie korzystać z różnych możliwości. Przez te wszystkie lata też w doTerra, takiego rozwoju osobistego, zwracania się do, do siebie w, w kontekście tego, co mi jest potrzebne, starałam się wypracować takie poranki, które były, byłyby dla mnie wartościowe i dawałyby mi takie paliwo napędowe na cały dzień. Kiedyś tego nie robiłam. Zaczynałam dzień od razu zabierając się za pracę, oczywiście dzieci, mąż, jakieś poranne obowiązki, zabierałam się za pracę. Natomiast, ale wszędzie słyszałam na różnych webinarach, wyjazdach, zrób najpierw rano kilka rzeczy dla siebie, tak żebyś już czuła, że ten dzień cokolwiek by się dalej nie wydarzyło, że już zadbałaś o, o siebie i ten już dzień ma dla ciebie w tym kontekście ogromną wartość. Więc teraz mój dzień zaczynam inaczej. Staram się wypracować taki idealny, idealne nawyki. Kiedyś też nie lubiłam tego słowa nawyki, bo to mi się wydawało czymś powtarzalnym, żeby nie powiedzieć nudnym. Natomiast teraz doceniam to, że mam pewne rzeczy ułożone i one nadają też rytm, wartość temu, tym porankom i jak czegoś z tego nie zrobię, to już czuję się tak, jakby mi czegoś zabrakło, więc bardzo dbam o te swoje poranki i co robię? Przede wszystkim prowadzę dziennik wdzięczności. Od tego właściwie zaczynam. To jest taki mój kobiecy rytuał, że zaczynam sobie właśnie, szykuję sobie tę wodę i puszczam muzykę i piszę sobie mój dziennik wdzięczności, za co jestem wdzięczna, jaki jest mój cel, jak sobie ten cel wyobrażam. Po prostu praktykuję wdzięczność za pomocą tego dziennika wdzięczności. Ja o tym dzienniku też mówiłam w jakimś innym webinarze i o każdym pewnie tym elemencie, o którym będę mówić, można go bardzo rozwijać, ale dzisiaj tak skrótowo, oczywiście będzie można zadawać różne pytania, więc, więc jestem. Więc praktykuję wdzięczność i medytacja. Medytacja to jest też bardzo ważna rzecz. Czasem nam się wydaje, nie mam czasu, nie mam czasu na to, ale jeżeli nie mam czasu, to, to właśnie powinniśmy jeszcze dłużej medytować. Powiem, jak, w jaki sposób używam olejków, więc w momencie, kiedy praktykuję tę wdzięczność, no to y, używam najczęściej takich olejków jak róża, bo po prostu kocham, y, kocham ten zapach, kiedyś go nie lubiłam, ylang ylang też w kontekście y, naszego wewnętrznego dziecka, kadzidłowiec, więc to są takie olejki, z którymi pracuję rano y, w kontekście wzmacniania siebie, swojej kobiecości y, i zadbania o siebie. Do, do medytacji balans przepięknie wycisza, wetiweria jest niesamowicie takim uziemiającym olejkiem, czy mieszanka Peace, przepiękny też olejek. Rozwój osobisty, to tutaj bardziej w kontekście też jak piszę ten dziennik wdzięczności, to na końcu piszę, jakie są rzeczy najważniejsze w tym, w ciągu tego dnia dla mnie do zrobienia i wtedy właśnie piszę o tym, co, co chcę zrobić, więc rozwój osobisty, intencje, to już tutaj mam takie bardziej energetyczne olejki, czyli cytrusy, jak bergamotka, moja ukochana olej, olejek, od którego zaczęłam moją przygodę z doTerra, czy w kontekście motywacji, czy poprawy tak, takiego doenergetyzowania olejki Motivate i Cheer. Więc to są takie poranne. Oczywiście nie stosuję ich wszystkich naraz, tylko wybieram sobie troszeczkę tak w zależności od tego, w jakim jestem, na jakim jestem etapie, nad czym obecnie pracuję. Polecam Wam też taką książkę I Am Fabulous. Ja czasem z tego Jakieś robię przepisy, na przykład tu jest taki na mieszankę More Than Enough, czyli o byciu wystarczającym, czy o podejmowaniu decyzji. To też czasem Wam przemycam i możemy sobie z tego robić jakieś mieszanki. Więc, więc to w zależności od tego, z czym, z czym jestem w danym momencie. Ćwiczenia. Staram się codziennie też ćwiczyć, więc to piętnaście minut na ten dziennik wdzięczności, piętnaście na medytację, piętnaście na te ćwiczenia, chociażby, żeby naprawdę też poruszyć tą, tym moim ciałem, pozbyć się jakichś emocji, które, które chciałabym, które chciałabym się pozbyć i, i też tak naprawdę poczuć, czuć się dobrze, tak? Bo to też bardzo pomaga mm, czuć się tak w pełni sił, jak, jak, jak to ciało jest takie sprawne. Więc jeżeli chodzi o ćwiczenia, to olejek Smart and Sassy, uwielbiam go dodawać do wody, to jest mieszanka, tam jest cynamon, imbir, dzika pomarańcza, cytryna i mięta, więc to jest taka mieszanka też przyspieszająca metabolizm, często uważana za taki olejek trochę ułatwiający zrzucanie zbędnych kilogramów, więc tak w okresie lata to i, i też bardzo smaczny, więc, więc fajnie go pić z wodą. On też reguluje poziom cukru w organizmie, także to jest taki olej, który bardzo najczęściej piję z wodą, już potem w ciągu dnia. Peppermint, mięta na lepszą y, wymianę tlenową, na przykład przy bieganiu czy przy ćwiczeniach różnych, a Deep Blue to jak, jeżeli mamy jakieś bólowe y, sytuacje, że, które uniemożliwiają nam ćwiczenia, ale wiemy, że to nie jest nic na tyle poważnego, mm, przepraszam, alarm jakiś u sąsiada, y, to nie jest nic takiego poważnego, że, y, że nam przeszkadza w tym ćwiczeniu, no to możemy sobie posmarować Deep Blue na oleju bazowym. Mamy teraz taki też sztyft Deep Blue z kopajbą, pokazałabym go Wam, ale właśnie pożyczyłam osobie, która była w potrzebie, więc nie mam, a jest świetny. I taki fajny też, prosty w użyciu, bo po prostu przed biegiem czasem, jak wiem, że mam w pewnym miejscu takie stany bólowe po kontuzji, smaruję sobie po prostu, żeby, żeby to nie powodowało, że nie mogę ćwiczyć. I jeszcze tutaj mieszanka taka trzech olejków, to zaraz przestanie, trzy olejki do jogi. Jeżeli ktoś praktykuje, o synku, zamknąłbyś okno, proszę. Jeżeli ktoś praktykuje jogę, to tutaj są trzy wspaniałe olejki do jogi, które też możemy dołączyć do naszej praktyki jogi. I to jest taki, słuchajcie, tu już się tyle wydarzyło, a to jest dopiero ten poranek. Więc jak już te wszystkie rzeczy się wydarzą, które kiedyś się w ogóle nie wydarzały, nie wiem jak to możliwe, to yy, pora przygotować się do, że tak powiem, do pracy, tak? Yy, I yy, to, co też od niedawna praktykuję i co jest super yy, wsparciem dla mojego ciała, może ducha też, to szczotkowanie na sucho. I co jest do tego potrzebne? Fajnie, bo tutaj właśnie o tym z dziewczynami rozmawiałyśmy przed, przed webinarem. Co jest do tego potrzebne? Potrzebna jest do tego szczotka, która jest z naturalnego włosia. W Warszawie na przykład jest takie super miejsce na ulicy Poznańskiej, gdzie można kupić takie szczotki u takiego pana, który prowadzi ten zakład od lat. Więc taka szczotka jest potrzebna. I, i tak jak ja robię, to szczotkuję na, na sucho, y, y, po prostu zakraplając tutaj na, y, na tę szczotkę y, dany olejek. Najczęściej używam też Smart and Sassy, tak? Bo właśnie w kontekście tego, tego metabolizmu, yy, też yy, grapefruit, który tutaj jest, działa antycelulitowo, więc daje Smart and Sassy, ale można też cyprys, bo on jest też super na krążenie, czy połączenie cyprys z grapefruitem na przykład, yy, na różne partie ciała, tak? Często na nogach są żylaki, to yy, wtedy polecałabym bardzo cyprys. Nie chodzi o to, żeby to robić mocno, ale chodzi o to, żeby po prostu tę skórę naszą oczyścić, poruszyć. Skóra jest największym organem, bardzo ważne, bardzo ważne miejsce do pielęgnacji i ja to robię bez oleju bazowego, ale Bunia robi z olejem bazowym i wypróbujcie sobie jedną i drugą metodę i zobaczcie, która dla Was jest lepsza. Ja sobie też wypróbuję z olejem bazowym i mogę też, wtedy będę wiedziała. I jak ja to robię, słuchajcie. Ja zaczynam od, od nóg i tak jak ja się nauczyłam, robię na, na, na początku ruchy koliste w kierunku serca, więc to jest zawsze o tym, że, że to w kierunku serca, więc jeżeli robimy nogi, no to do góry, ręce też do góry, ale jakby w kierunku serca. I najpierw robię takie kręcące bardziej ruchy, a potem jakby tak zbieram, nie? Więc, więc ja to robię po prostu w ten sposób. Pamiętam, że kiedyś były warsztaty, na których można było się nauczyć w ogóle tego dry brushing i to jest pewnie, wiecie, godzinny warsztat. Myślę, że można poczytać w internecie, ja oczywiście też mogę popatrzeć, zrobić jakiś osobny filmik. Na razie robię tak, może to wymaga udoskonalenia, ale najpierw kręcę, a potem tak ściągam i wszystko w kierunku serca. Tak, tak, tak zostałam nauczona, więc, więc, więc tak kręcę, a potem tak ściągam właśnie do góry. Więc tak robię, <laughs> tak robię, Buniu. I to jest, powiem Wam, że tak super, naprawdę człowiek się super czuje po tym dry brushingu i potem wchodzę pod prysznic. Pewnie gdybym miała wannę, to no może rano nie, ale byłabym bardzo szczęśliwa.
Pracuję nad tym, nad tą wanną. Natomiast wchodzę pod prysznic i rozpoczynam poranną toaletę. I tutaj też oczywiście mam różne produkty doTerry, no bo jakże byłoby inaczej. I bardzo je lubię. Szampon, szampon, odżywka mi się akurat skończyła, także używam tych produktów. Też do włosów, jeżeli chcecie, no to bardzo takim olejkiem, który wspomaga, jest rozmaryn. Bardzo go cenię w kontekście pielęgnacji włosów i oczywiście lawendę. I teraz coś Wam pokażę. Mam takie trzy oleje, zobacz. <laughs> To jest wszystko Yarrow Pom. Natomiast ja sobie zrobiłam takie, mam trzy w zależności, jedno jest do twarzy, oryginalne, to niebieskie, drugie jest rozmaryn do skóry głowy, trzecie jest geranium jakby do ciała. Więc jak, jak chcę sobie, mam czas, to sobie po prostu, bo tutaj mam na trzydzieści mililitrów, to dam około trzydziestu kropli tego rozmarynu i tu jest taka moja maska do włosów, więc czasem tutaj jeszcze dodaję lawendę. Więc sobie biorę z tej buteleczki i wmasowywuję sobie po prostu w skórę na godzinę przed, na godzinę przed myciem głowy i potem normalnie myję szamponem. Także rozmaryn do włosów, jeżeli nie zrobicie tego wcześniej, bo czasem nie ma na to czasu, to dajcie chociaż do odżywki kropelkę tego rozmarynu albo kropelkę lawendy i zobaczycie, jakie piękne będą wasze włosy. Szczególnie ta lawenda, no, robi coś takiego, że te włosy są takie posłuszne, nie puszą się i to też nauczyłam się od, od osób, które kupiły ode mnie olejki, tak naprawdę od moich klientek. Yy, więc do, do włosów rozmaryn, lawenda, do ciała super, super produkt, yy, żel do mycia ciała, yy, mój synek uwielbia, scrub do ciała też super, oj nie wzięłam tego, yy, scrub do ciała też super, mydła robię sama, yy, najczęściej z olejkami i jeszcze tutaj, nie wiem czy widzicie, jest taki super body butter, czyli masło do ciała z, z doTERRY, ono jest fajne, z daglezją, z, z kadzidłowcem, więc to jest moja pielęgnacja ciała, natomiast do twarzy, no to niezmiennie i, i zawsze po prostu Yarrow Pom. Patrzcie, ma te, ło, taki ma kolor, to jest w ogóle niesamowity ten krwawnik. I, i to jest też, o mogę narysować taki uśmiech. I to jest też o tym, ten krwawnik, że no, to jest tak odżywczy, to jest krwawnik razem z, z olejem z pestek granata i po prostu on jest tak, tak bardzo odżywczy, że jak czasem mamy taką wysuszoną skórę po całym dniu, siedzimy przed kompem albo gdzieś klima, to po prostu nakładanie, nakładanie tego produktu powoduje, że to jest tak, o wow, tego moja skóra potrzebowała. I też można go spożywać do wewnątrz, więc to jest mega istotne, że, że, że nakładamy coś na, na skórę, co też możemy spożywać do wewnątrz, nie zanieczyszczamy naszego organizmu jakimiś syntetycznymi produktami. Ok, czyli to jest poranek. To jest poranek, więc teraz dbam o to, żeby ten poranek zaczął się tak, żebym ja się dobrze czuła, żebym miała czas dla siebie, żebym miała dobrą energię i dopiero jak mam dobrą energię, to zaczynam w ogóle pracę. Bardzo dbam o to, bo czasem jak, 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 jak mam jakiś trudniejszy moment i ciężko mi jest tą energię dobrą wygenerować, to wracam, nie? Wracam, robię więcej medytacji albo więcej dziennika wdzięczności tak, żeby, żeby, żeby uzyskać ten efekt takiego spokoju i wyciszenia i pozytywnej energii, bo jakby bez tego to jakby nie ma sensu. Okej, okay. Popołudniowe wsparcie, czyli my już wyszliśmy do pracy w pięknym nastroju i często po jedzeniu, po lunchu zdarza się tak, że mamy taki zjazd. I wtedy to jest moment, kiedy warto użyć olej, w dyfuzorze dyfuzować olejki, które nas będą pobudzać, czyli właśnie dzika pomarańcza czy miętka, kadzidłowiec, no to zawsze profilaktycznie jedną kropelkę pod język przy, w kontekście różnych stanów zapalnych w organizmie, więc no, warto o nim pamiętać, też uspokajająco, jak, jak coś się dzieje, chcemy, chcemy się troszeczkę tak skupić na, na sobie, na tu i teraz, jak, jak gdzieś tam nas wybija. I jest też taki produkt Mito dwa Max. To jest taki, taki suplement, którego nie powinniśmy brać ran, wieczorem, bo on po prostu bardzo nam będzie dodawał dużo energii. Tutaj z takich składników, o których pamiętam, to jest chociażby ashwagandha, to często znamy, i kordyceps, to jest taki grzybek chiński, więc to jest w ogóle też fajny, taki dodający energii suplement, składający się z naturalnych produktów. Także, także jak, jak czujemy, że nie chcemy kolejnej kawy, nie? Albo w ogóle nie pijemy kawy, no to super sobie skorzystać z tego Mito dwa Max.
Dobrze. No i co? Jesteśmy już na wieczorze, słuchajcie, szybko ten czas mija. Ten dzień nam szybko mija. No i co? I nie mógłby, nie mógłby się dzień odbyć bez suplementów. To jest takie pudełeczko i tutaj jest L L V. L L V to jest Long Life Vitality Pack i to jest zestaw trzech fiolek z różnymi suplementami. W pierwszej to są witaminy i mikroelementy, w drugiej mamy polifenole i oksydanty, antyoksydanty, a w trzeciej mamy głównie kwasy omega trzy. I, i tak naprawdę to ten zestaw, on mi towarzyszy zawsze, ja biorę go codziennie, jak jest jakaś choroba, czy jak ktoś mnie pyta, co na re-, jakiejś rekonwalescencji, albo co przy kowidzie, albo co yy, nawet w kontekście emocji yy, i złego samopoczucia, naprawdę najważniejsze jest odżywienie organizmu. I to, że biorę te L L V, ja biorę pół dawki, yy, bo do pięćdziesięciu kilo to już się tutaj zawsze uśmiecham i puszczam oczko, że do pięćdziesięciu kilo można pół dawki, więc trochę nie, na nielegalu, ale biorę pół dawki, yy, natomiast biorę non-stop, nie? To jest takie moje poczucie, że coś dobrego dla siebie zrobiłam, że zadbałam o siebie, że pamiętałam o sobie, więc zawsze biorę po prostu, żeby dbać o swoją odporność, żeby dbać o swoje dobre samopoczucie, biorę L L V. Jak, jak jestem chora, czasem jak coś mnie bierze albo jak miałam COVID, to brałam mm, całą dawkę, bo wtedy chciałam właśnie odżywić organizm. Tam jest i magnez, i cynk, i właśnie kwasy omega trzy, i witaminy z grupy B. Wszystko to, co jest ważne w, w kontekście tego wirusa, który teraz szaleje. Więc to biorę codziennie i, i też moja rodzina. Jak, jak dzieci też coś im dolega, to też zaczynają brać L L V i, i, i oczywiście On Guard. Więc to głównie, no skupmy się na tych suplementach, są też inne, ale to ewentualnie rano, może zapomniałam powiedzieć, że często biorę też Terrazyme, czyli enzymy. Okej, zostawmy to. Kąpiel, nie mam wanny, tak jak wspomniałam, ale, ale niektórzy pewnie mają i tutaj do kąpieli polecałabym takie olejki jak geranium, to jest przepiękny olejek kwiatowy, albo lawendę, też kwiatowa, i geranium jest bardzo nawilżającym olejkiem. On ma skład podobny, skład chemiczny ma podobny do róży, jest dużo bardziej dostępny cenowo i przepięknie pachnie, więc polecam bardzo ten olejek do kąpieli, ale możemy sobie wybrać, jaki chcemy. Pamiętajmy tylko, że żeby sobie dać dwie, trzy krople sól Epsom, żeby te olejki też dobrze się zintegrowały z wodą, bo tak to się wiadomo nie rozpuszczają w wodzie. Zamknijcie drzwi, proszę. I teraz jeżeli chodzi o pielęgnację skóry, no to oczywiście Yarrow Pom też stosuję wieczorem. Może tylko powiem, że, że właśnie jak stosuję to Yarrow Pom, Salubelle sobie stosuję pod oczy, to potem nakładam krem i może być ta seria Verage jest taką przepiękną serią. Musiałabym spojrzeć, co tutaj są za olejki, bo już tak naprawdę nie pamiętam. Jaśmin jest właśnie, no dobrze, jaśmin, juniper berry, czyli jałowiec. To delikatny jest zapach tego, tego kremu, nie jest taki mocny i też ma taką delikatną konsystencję. Latem jest super. Zimą powiedziałabym, że dla mnie ta konsystencja jest troszeczkę za, za lekka, bo lubię też takie odżywcze kremy, i, mm, takie odżywcze, gęste kremy. Więc jeżeli chodzi o pielęgnację skóry, no to właśnie Yarrow Pom i, i krem na noc. Co tam jeszcze? No generalnie też olejki, tak? Przychodzimy z pracy, chcemy się wyciszyć, jak na przykład wiemy, że dzieci będą przychodzić, to wcześniej, zanim dzieci przyjdą, można puścić pół godziny wcześniej dyfuzor, żeby one też z olejkiem Balance albo z lawendą, żeby one też miały takie poczucie, że wchodzą do takiej strefy, w której czują się bezpiecznie, komfortowo i to jest, to jest ta, ta ich strefa bezpieczeństwa. Nakładam też olejki, czyli może to być olejek Calmer, który ma lawendę i mm, rumianek, albo jakieś piękne olejki kwiatowe na noc, jaśmin, róża. To też jest taka, taka chwila dla, dla siebie i taka chwila czułości po całym dniu, żeby, żeby o siebie zadbać. A do dyfuzora przed snem, czy dla całej rodziny właśnie lawenda, często w połączeniu z olejkiem R, na przykład, bo lawenda będzie nas wyciszać, przygotowywać do snu, a olejek R y, będzie ułatwiał wymianę tlenową, powodował, że obudzimy się rano z takim poczuciem, że jesteśmy wypoczęci, bo po prostu była dobra wymiana tlenowa na poziomie komórkowym i, i tutaj właśnie lubię tę mieszankę. Bardzo dużo osób korzysta z tej mieszanki Serenity, która jest takim, taką typową mieszanką na sen. Oprócz lawendy są tutaj takie olejki jak drzewo sandałowe czy ylang ylang.
Ylang ylang i majeranek, które obniżają ciśnienie. Nie? Więc w ogóle ten olejek nas tak ściąga, usypia, wycisza, więc dla wielu osób on jest tak naprawdę wspaniały, jeżeli chodzi o, jeżeli ktoś ma problemy takie ze snem, tak, to właśnie Serenity, Wetiveria i tak jak często powtarzam, trzeba czasem wypróbować dwa, trzy olejki, żeby znaleźć ten swój idealny w kontekście danej dolegliwości czy w kontekście danego obszaru, więc troszeczkę tak przewrotnie też może to być do snu dzika pomarańcza, bo ona zwiększa poziom serotoniny w naszym organizmie i jak osiągamy taki błogo, błogostan, to łatwiej nam zasnąć, tak? Natomiast no, w swojej naturze ona jest energetyzująca, ale to każdy z nas jest różny, więc zawsze, zawsze warto po prostu testować i, i, i też tak na zakończenie jeszcze może powiem, że właśnie stosowanie olejków i naturalnych w ogóle metod, no to jest cały czas w kontekście samoświadomości naszego organizmu, bo my sami czy same wiemy, jak najlepiej o siebie zadbać i, po, i, i to jest ważne właśnie, żeby umieć w różnych aspektach pomóc sobie samemu, rozumieć siebie, dbać o siebie i, i do tego też właśnie olejki bardzo nas, w tym olejki nam właśnie też bardzo tutaj pomagają. Także ja dziękuję bardzo, pozdrawiam i oczywiście jak są jakieś pytanka, to proszę śmiało pytać, bo ja no, jestem w różnych przestrzeniach i zawsze chętnie pomogę. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, miłej nocy, pa pa.